Witam, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Chrome Midas.
I aura.
Witamy Was ponownie na drugim filmiku dzisiaj i kolejny unboxing perfum niszowych. No, Chrome Midas chyba był ostatnio bardzo grzeczny, że tak się udało, że w jednym dniu e, <laughs> dwa tak wspaniałe flakony. Znaczy no, mam taką nadzieję, że ten drugi będzie wspaniały, bo wizualnie jest wspaniały, wiem, ale no rzadko mi się to zdarza, natomiast był to zakup w ciemno. Bardzo się boję, czy ten zapach mi się spodoba. Z tego, co widziałem tak po nutach wstępnie, no to jest to pachnidło dosyć świeże, lekko słone, morskie troszeczkę z jakąś tam zielonością, więc zobaczymy, na ile to wszystko się sprawdzi. No i mam już tutaj paczuszkę dosyć sporą, jakby nie patrzeć, być może sobie trochę ściemnimy. O, żeby było wszystko dobrze widać. Tak wygląda duża paczka. No, ale też pudełko akurat od tych perfum jest sporych rozmiarów. Staram się ogólnie nie kupować w ciemno, ale stwierdziłem, że akurat ten flakon, no fajnie byłoby mieć w kolekcji, a szukam też czegoś innego na lato, bo nieraz oglądam te wszystkie zestawienia, to są takie, wiecie, odgrzewane kotlety, <laughs> mówiąc brzydko, czyli po prostu każdy omawia to, co jest już znane od wielu, wielu lat, a ja też bardzo jestem ciekaw tych nowości, bo im dłużej testuję perfumy, tym sobie też myślę, że sporo tych kompozycji już jest na rynku i wydawać by się mogło, że nic nowego już nie powinno powstać, że jest to już taki schemat bardzo zamknięty, a tu nagle bum i wychodzi coś, co faktycznie mocno zaskakuje. Więc myślę, że e, zwłaszcza ci pasjonaci tematu też szukają nowości. No mimo, że powiedzmy na pięćdziesiąt nowych zapachów e, fajnych jest może z pięć, no ale i tak warto testować, warto poznawać. Wychodzi tego znacznie więcej niż jesteśmy w stanie przewąchać. E, no ale pewne rzeczy na pewno nas omijają. Także moi drodzy, pięknie pachnie jeszcze przed otwarciem.
No, czymś popsikane.
Ulala, no tutaj, tutaj to pachnie niesamowicie. Pachnie tak cytrynowo troszeczkę, bym powiedział.
Mhm. No, takie cytruski.
Cytruski bądź bergamotka. House of Merlo, moi drodzy. House of Merlo, kolejna paczka z House of Merlo, już chyba z trzecia na tym kanale, ale akurat ten brand, który chciałbym dzisiaj wam pokazać, jest tylko i wyłącznie u nich. Trochę szkoda, ale z drugiej strony lubię tam wracać. Zresztą House of Merlo też ma fajne logo, <laughs> więc to jest perfumeria też niszowa.
Dużo fajnych zapachów, dużo fajnych próbek też na przetestowanie, więc, więc warto, moi drodzy, warto. No i nigdy nie było problemu odpukać, oby tak dalej. Zobaczcie. Tutaj też w ogóle dbałość o detale jest wspaniała. Za każdym razem, kiedy zamawiam od nich paczkę, może teraz rozjaśnię delikatnie, to właśnie ktoś perfumuje karteczkę z zapachem i zazwyczaj jest to pani Beata. Zobaczymy, czy, <laughs> czy tym razem również. Uwaga. O, oczywiście pani Beata, <laughs> także pozdrawiamy serdecznie. Mimo że nie, nigdy nie rozmawialiśmy, nigdy się nie znaliśmy, ale dziękujemy za zaufanie. Zapach, którym pachnie twoja przesyłka, to Free Shape Milano. No kurczę, pachnie fajnie. No nie wiem, pani, pani Beata tutaj ewidentnie chyba zna nasze preferencje, bo <laughs> zapach taki faktycznie intrygujący, świeży.
Nawet bym powiedziała, że taki jest uniseksowy ten zapach.
Tak, ale ładny, kurczę, ładny jest. To chyba też jest jakaś, jakaś nowość, mi się wydaje, bo nie kojarzę w ogóle tej marki.
Taki na lato. No, ładny zapach. Taki świeży.
Ładnie pachnie. Świeży, ale nie jest przy tym jakiś taki praniowy, piżmowy. Bardziej jest to taka świeżość aromatyczna. Może jakaś lekka zieloność. Free Shape Milano. Nie wiem, czy znacie, dajcie znać. No mnie zaintrygował ten zapach, będę musiał sobie później zerknąć na nuty. Hmm, tutaj pewnie mamy rachunek, zostawię to na sam koniec, bo tak prawdę mówiąc nie chcę psuć zabawy. Tutaj mamy próbeczki i oczywiście flakonik. Oj, nabrudzę dzisiaj trochę. Nabrudzę trochę i coś tutaj jeszcze jest. O, zobaczcie. Jeszcze tutaj mamy Coroterno Herbanera. To jest zapach, który też bardzo mnie ciekawił. Dobra, tutaj już nic nie ma. Zapach też, który jest niszowy oczywiście, ale ma elementy zieloności w sobie. A teraz dużo ciepłych dni, więc takie mnie interesują dosyć. Dobrze, dobrze. Także jeśli chodzi o perfumy, to zostawimy je sobie na za momencik. Myślę, że zaczniemy od próbek i na końcu Wam też pokażę co i jak. Jeśli chodzi o próbeczki, moi kochani, no to mamy oczywiście trzy próbki gratis do zamówienia pełnowymiarowego flakonu. No i mamy tutaj Verdigris Kinetic Parfums. Jest to też, z tego co wiem, polski brand, natomiast to jest zapach niebieski, lekko morski. Miałem już go od dawna na liście do, do przetestowania, ale stwierdziłem, że teraz przed latem właśnie jest okazja do tego, żeby w końcu go poznać. Także no zobaczymy, zobaczymy. Wciąż szukam jakichś fajnych zapachów świeżych, morskich, i ten też troszeczkę nuty miał inne, więc zobaczymy. Mamy Imaginary Authors The Soft Lawn, czyli miękka trawa, coś takiego. Jest to zapach też zielony, trawiasty. Nigdy jeszcze nie miałem okazji, aby go powąchać, aby go poznać i teraz też trafiła się okazja do tego, więc bardzo mnie interesuje. No i mamy zapach Bohemian Absinthe, to jest marka mało mi znana, nie będę sobie tutaj łamał języka, jak to wymówić, natomiast jest to nowość i też ma bardzo ciekawy skład, więc też mnie to mocno intryguje, jak to pachnie. Być może nagramy pierwsze wrażenie, jak Aura będzie miała ochotę, kto wie.
Oczywiście.
No i mamy tutaj Hierbanera, nie wiem, czy to dobrze wymawiam. Marka Coroterno, dwa mililitry. Wygląda nieźle.
Mhm.
Wygląda nieźle. To też byłoby dobrze, gdyby mi się spodobało, bo akurat Coroterno ma takie zapachy bardzo intensywne, bardzo mocne, bardzo trwałe, bardzo jakościowe, a to podobno jest zapach taki nieco odstający, czyli on jest właśnie podobno w klimacie zielonym. Zresztą zobaczcie, mamy tutaj bergamotkę przykładowo w składzie jakieś tam zielska, więc taki zapach liściasto-zielony. No mam nadzieję, że będzie, będzie ciekawy. Także tak to wygląda. No i przejdziemy sobie jeszcze do unboxingu, moi drodzy, flakonu, bo tutaj nie o próbeczki chodzi, ale o flakon, o perfumy. Więc wygląda to w ten sposób. House of Merlo, jak zawsze, piękne pakowanie.
Mhm.
W ogóle bardzo podoba nam się też stylizacja na takie przedmioty kojarzące się z, z kosmosem, z galaktykami. Także my też lubimy takie tematy.
Takie astrologiczne klimaty.
Tak, tak, to prawda. Także ja sobie tutaj delikatnie spróbuję to przeciąć. Dobrze, że nożyk jest wyjątkowo ostry, także jest szansa, że, że nie uszkodzę. Ale tutaj kiepsko mi idzie. Dobra. Jakoś tam się udało. No i jak sami widzicie, Illuminati, <laughs> również Coroterno. E, tak to wygląda. E, kolejny flakon w mojej kolekcji, mm, również trochę na zdjęcia, ale ogólnie szukam czegoś na lato, czegoś nowego na lato, a tutaj te nuty też jakoś mnie zaintrygowały. Naklejeczki gratis. Wcześniej miałem tylko taką naklejkę z taką dłonią z, z okiem, okiem widzącym wszystko, więc, więc to, a tutaj jeszcze jest tym razem naklejka inna, więc być może nawet powąchamy za moment. Tutaj są jakieś takie zakładki też jakby do książki, ni to Harry Potter, ni to co, no nie wiem.
Troszeczkę, ale Harry Potter akurat miał wyżej błyskawice.
Nie, to może z... reklama jakiegoś zapachu. Nie wiem.
Być może. Ale nie pachnie raczej.
A zobacz, coś pisze z tyłu?
Smell here. O, faktycznie. Czyli to jest, czyli to jest po prostu też jakiś, żeby przyłożyć i powąchać. Mystic Sugar to jest właśnie ten zapach, który, który znam.
Mhm.
Hardcore ostatnio poznałem, też jest całkiem ciekawy.
A pachnie to?
Na razie nie, nie będę przykładał, bo jeszcze chcę tutaj mieć czyste odczucia.
Mhm.
Natomiast ten hardcore trochę jest podobny do Wood Maracuja. Wood Maracuja, Wood Maracuja, różnie to ludzie tam czytają. Nie, ale Katarsis też słyszałem, że jest ciekawy, więc coś takiego. Później mamy jeszcze również tutaj, czyli jest szansa, że jest szansa, że poznamy jeszcze jakieś zapachy, czyli trzeba będzie taka jakaś nowoczesna.
Mhm. Dotknąć to, czy to potrzeć?
Tutaj gwiazdeczka z kolei i taki jakiś myszołów czy coś. No ciekawie to <laughs> wygląda. Powiem wam, że kurczę, marka ewidentnie przykłada się do względów wizualnych.
O, jakaś dama.
Tutaj jak z, z Alicji z Krainy Czarów wręcz taki.
No, faktycznie.
Yy, także no kurczę, no dziękujemy pięknie. Chociaż to w zasadzie chyba, nie wiem, czy House of Merlo nam to dorzuciło, czy to po prostu było gratis do, do flakonu. No i tutaj kolejna miłośniczka Harry'ego Pottera. Będziemy wąchać. My lubimy Harry'ego Pottera, no ogólnie myślę, że nasze pokolenie to akurat wychowało się na tym. <laughs> Także swoje tam wiemy, ale później już było tego tak dużo, że, że ciężko było być na bieżąco. No i mamy, mamy flakonik. Trzeba będzie go otworzyć. Jest to nowość z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, Ocean Noir, coś takiego. Setka, natomiast kto wie, czy, czy nie będę prowadził jakiejś rozbiórki, kto wie. Tak to wygląda. No i z tyłu bardzo bym chciał, żeby ten zapach mi się <laughs> spodobał, no nie ma co ukrywać. Made in Italy to jest oczywiście włoski brand bardzo jakościowy. No niestety, niestety to otwieranie jest takie niefajne, czyli po prostu będę musiał otworzyć inaczej niż zwykle, bo ono właśnie tak się podnosi w górę, więc trzeba będzie tutaj...
Ale masz bardzo ostry nożyk, precyzyjny.
Tak, tak, bo właśnie kupiliśmy ostatnio i tutaj o tyle jest fajnie, że są wymienne te ostrza, więc jak się stępi, no to też można... No jest oczywiście chromowany, to jest też atut.
Tak, to przede wszystkim, to na plus.
Na tym kanale to jest na pewno atut. Dobra, może mi się uda jakoś e, to delikatnie. Mm.
Precyzja lekarska.
O, ostatnio w ogóle też natrafiłem na taki właśnie flakon też e, w pełni chromowany, też fajny, ale kurczę, teraz wyleciało mi z głowy, e, co to było.
Nie wiem, czy to nie była Gisada. Chyba tak. Jakaś Gisada nowa. Yy, ale też cena taka dosyć, dosyć duża. Yy, a gdzieś próbek jeszcze nie widziałem. Tutaj no to tak się połaszczyłem, bo, bo prawdę mówiąc, no też podobał mi się flakon. A coś na lato, no to jak zawsze byłoby wskazane. Więc zobaczymy. Tutaj niestety ta folia z góry zejdzie, no bo prędzej czy później zejdzie. Myślę, że sobie też psikniemy, od razu zobaczymy. Pierwsze wrażenia są istotne. Swoją drogą to też yy, myślałem, że, że ten front tych flakonów jednak się różni, że te zapachy po prostu mają ten front inny, ale jak się okazało, mają taki sam, bo porównywałem z Mystic Sugar i jest to idealnie to samo. Trochę szkoda, no ale z drugiej strony ktoś musiałby więcej kasy zarobić za to, za ten design, który miałby się różnić. No ale dobra, widocznie tak powinno być. Tutaj oczywiście pudełeczko. Nic nadzwyczajnego, aczkolwiek pudełko jest fajne, duże, matowe. Czerń ze złotem zawsze dobrze wygląda. No i made in Italy. Tak to wygląda. Jeśli chodzi o flakon, nie jest to dla mnie nowość, bo Mystic Sugar już u siebie mam. Kolor soku tutaj akurat wydaje się żółta, ale, ale jest taka dosyć przezroczysta.
Mhm. Taki transparentny, żółty.
Tak, transparentny. Nawet bym powiedział, że, że nie żółty, to jest chyba po prostu klej od tej etykiety tutaj.
Tak. Mhm. Może to takie złudzenie optyczne.
Jest tak jak się patrzy. Tak, tak, tak.
<laughs>
Jak się tutaj patrzy nawet... O, teraz może wam pokażę. No to, to raczej jest to taki, chyba że jasno-słomkowy taki. Dobra. No i tutaj na górze koreczka też mamy Coroterno. Korek w ogóle tak sprawia wrażenie takiego y, budżetowego, ale jest to mylne wrażenie, bo gdy się go złapie i trzyma w ręce, to jest bardzo porządny i bardzo ciężki.
Pokaż. Ojej, no, ciężki. To jest chyba sam metal.
Tak, także <laughs> tak, sam, sam metal ja w ogóle trzeba uważać, <laughs> żeby nie rzucić w nikogo <laughs> albo w szybę, bo pewnie można by wybić.
Ale
Ja w ogóle na unboxingu Mystic Sugar tak popatrzyłem na ten korek jeszcze przed dotknięciem i mówię, no kurczę, perfumy za tyle pieniędzy, a ten korek taki ten, ale jak go ściągłem, wziąłem w rękę, no to zwracam honor, to jest zupełnie, zupełnie inna bajka.
na pewno.
No i tak to wygląda, tak to wygląda z góry, tak to wygląda z tyłu, tak to wygląda.
Na korku jest jeszcze nawet taki grawer ładny.
E, gdzie? Aha, to pokazywałem, pokazywałem na górze, że, że jest. Tak. Yy, także tutaj jeszcze dół, to, taka pojemność to jest sto mililitrów.
Natomiast no to flakon jest przezroczysty, więc tylko front jest taki e, kunsztownie wykonany. Natomiast myślę, że możemy przejść do, e, możemy przejść do zapachu. E, Pierwsze tutaj testy, może aura też
Coś się wypowie.
na sobie, na sobie.
Na mnie?
No.
Mm?
Z daleka to powiem wam, że troszeczkę pachnie słodko, ale świeżo, o dziwo. Olejków też całkiem dużo. No powiem wam, że jest ładnie, ładnie.
A ładnie pachnie.
No, także podsuwam pod nos.
Ładnie pachnie.
Uuu.
No na pewno tak słodko. Bym powiedziała, że taki słodszy to jest zapach.
Tak. Troszeczkę ma lekką taką wibrację, bym powiedział, daleko, daleko jakiegoś Invictusa, ale pomieszanego z zielonością i szorstkością. Lekko miętą gdzieś tak ten, jakimiś liśćmi zielonymi, gorzkimi lekko też.
Mhm. No, też chciałam właśnie to powiedzieć, że coś jest w nim. Na początku czujesz taką słodycz, ale im bardziej się wąchujesz, to czuć jakąś taką goryczkę.
Mhm. Tak, tak. Chociaż ogólnie jest świeży. Na mnie podejrzewam, że jak zwykle będzie zdecydowanie słodszy niż na aurze.
Mhm.
Tak?
Na mnie może troszkę inaczej.
Pokaż. No tak, na tobie chyba więcej taki gorzki jest, o dziwo.
Mhm. U ciebie słodsza.
U mnie słodszy, ale ja do, doszukuję się tutaj takiej nuty jakby mięty lekko, nawet u mnie, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
No.
Tak jakby mięta albo jakieś liście faktycznie pachnące nieco w ten sposób.
No, taki liściasty zapach, no.
Także ogólnie, ogólnie nie są to słodkie perfumy.
Taka zieloność. Mhm.
Ten start trosze, troszeczkę jest taki mylący.
Pokaż, jak skóra się błyszczy.
Skóra się błyszczy, tak, ale no wiecie, te arabskie na przykład to jeszcze więcej. Także ogólnie jest to zapach dosyć świeży, taką też wodność tutaj czuć.
Mhm, też właśnie chciałam to powiedzieć. I trochę może tak jakiejś takiej słoności, trochę też soli.
Tak, tak. Ale też spodziewałem się, że będzie więcej.
Taka sól morska.
Eee, trochę jest tej y, słoności
Jakieś wodorosty, jakbym czuła.
za mało troszeczkę niż, niż się spodziewałem.
Albo jakieś takie trochę wodorosty, jakieś algi, coś, coś w ten deseń.
To też może inaczej pachnieć globalnie niż tak przy pierwszych wrażeniach, ale ogólnie rozczarowany nie jestem.
Mhm, no.
No co prawda nie są to mm, tanie perfumy. Zobaczymy, jak e, się będą na skórze rozwijać podczas noszenia. Nie wydaje się, żeby miało jakąś kosmiczną projekcję. To raczej są świeże perfumy, więc no też czego się spodziewać. Ale ogólnie ładne.
Bardzo ładnie pachną. Mhm.
Bardzo ładnie. Także ja bym powiedział, że lekka słodycz, yy, lekka słoność, lekka domieszka zieloności, takiej właśnie liściastej, nieco gorzkiej, nieco goryczkowej. Yy, Początek właśnie trochę mi przypominał Invictusa, ale dużo, dużo mniej yy, słodki, rozcieńczony wodą i to taką wodą morską.
Nawet bym powiedziała, że tam jakąś taką nutkę, coś wyczuwam z tego, z Jardina Exclusive z Mancery. Coś taką
Może jakieś piżmo też faktycznie.
Taką kropelkę czegoś podobnego.
Może piżmo, ciekawe.
No.
Także ogólnie rozczarowania nie ma. To już dobrze.
Na pewno bogaty jest to zapach.
Tak.
Tak ładnie wszystko jest blendowane.
No myślę, że tutaj, mimo że pamiętam, że znajdują się tutaj jakieś nuty zielone, to trzeba naprawdę mocno się zastanowić, bo faktycznie jest to wszystko tak wymieszane, że, że ma oczywiście sprawiać całość.
Mhm.
Ja jeszcze tutaj zerknę na nuty zapachowe i zaraz zobaczymy, na ile to, co czujemy, jest prawdą. Dobrze, moi drodzy, także Ocean Noir marki Coroterno to aromatyczno-wodne perfumy dla kobiet i mężczyzn, czyli faktycznie tutaj twórcy też uznali, że, że jakaś tam wodność w tym zapachu jest. Z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku główne akordy: słony, drzewny, zielony, balsamiczny, morski, nuty głowy, gorzka pomarańcza, wodorosty, grejpfrut i bergamotka. No powiem wam, że raczej bym nie, nie czuł tutaj e, chyba bergamotki i grejpfruta.
Mhm. Bardziej tą taką morskość czuć, jakieś takie.
Mhm, mhm. Dobra. E, w nutach serca mamy sól, dawanę, lilię piaskową, e, bugenwilla, to też jest jakiś kwiatek.
Mhm.
Mamy liść czarnej porzeczki i mamy szafran.
Porzeczka? Hmm.
Mhm. Może też ta zieloność właśnie, ale ta dawana tutaj chyba dużo osób głosuje, że dawana jest tutaj wyczuwalna.
Może tak.
I w bazie mamy smołę sosnową, to jest to Pine Peach, które było chociażby w Chronicles Boston Tea Party. Jest również drzewo bursztynowe, jest drzewo sandałowe, jest wetyweria i piżmo, czyli to, co Aura wyczuła skojarzenia z tym Jardin Exclusive, jak najbardziej jest możliwe, bo tam jest sporo piżma, ale tam to piżmo jest bardziej połączone z kwiatami. No i tutaj e, ludzie głosują, że najbardziej wyczuwalna jest sól dawana, mm, smoła sosnowa, gorzka pomarańcza i drzewo bursztynowe. Bo ja wiem, kurczę, bo ja wiem, czy tutaj sól tak jest aż bardzo. Nawet na mojej skórze wydaje się, że ta dawana bardziej, e, mimo że nigdy nie wąchałem, ale wydaje mi się, że taka zieloność właśnie. E, chociaż może też ta smoła sosnowa.
Pokaż? No, u ciebie jest trochę inny ten zapach. Inaczej się rozwija.
Mhm.
U mnie bardziej czuć tą taką właśnie morskość, słoność, tego trochę zieloności, tego trochę piżma.
Mhm, mhm. Także faktycznie, co skóra, to inne odczucia, to już zdecydowanie wiemy, bo Aura ma też bardziej suchy suche, suchą skórę, suche <laughs> P H. Także powiem wam, że fajny zapach, fajny, rozczarowany jakoś tam nie jestem. Myślę, że na lato będzie przyjemny. Ma takie trochę wrażenie odświeżające, ale też wydaje mi się, że posiada swoją gęstość.
Mhm.
Jakaś taka gęstość też tutaj w nim jest. Może faktycznie taka smolistość lekko morska i to z domieszką tej soli fajnie tutaj się zblendowało. Także, także tak to wygląda, moi drodzy. No i pewnie was ciekawi, ile za taką przyjemność. Także myślę, że trzeba by tutaj też widzom pokazać, no bo także to tak między nami, żeby aura za dużo nie chciała.
Pokaż, pokaż mi ten paragon.
<laughs> Także, także tak.
Pokazuj.
Natomiast no zobaczymy, zobaczymy. Ja też chciałem zrobić na, na zdjęcia.
O nie.
Mam też jakieś tam pomysły związane z tą kompozycją. Będziemy tutaj też działać z tematem. I myślę, że jeśli jeszcze nie znacie, no to, to myślę, że warto poznać. Można też próbeczkę sobie zamówić, ale ja stwierdziłem, że jako że też zdjęcia robię, to, to warto, warto sfotografować. No i zapraszam również na Instagrama. Jeśli jeszcze nie znacie, to link w opisie. Także moi drodzy, na dzisiaj byłoby to już na tyle. Mamy tutaj próbeczki, mamy jeszcze z tej marki Hierbanera. Będziemy sobie oczywiście to sukcesywnie testować, może nawet tutaj na żywo. No i dziękujemy pięknie za Wasz czas. Piszcie komentarze w wolnych chwilach. <laughs> Mamy nadzieję, że dobrze się oglądało. No i że też doceniacie markę Coroterno, mimo że nie są to tanie perfumy, są dość jakościowe, dość trwałe. No i na pewno jest to coś innego. I tutaj też wydaje mi się, że marka chciała mieć swoje świeże, morskie perfumy na lato. No i na pewno w jakimś stopniu się to udało. Myślę, że będzie nosić je się przyjemnie, tak mi się wydaje. Także łapka w górę, komentarz i do usłyszenia. Cześć, cześć.
Pa!